Dziękuję PSYCH-K za to, że mnie odnalazła. A dzięki temu ja odnalazłam drogę do siebie.
Jestem bardzo, bardzo wdzięczna PSYCH-K. Od samego początku e, zmieniało moje życie w magiczny sposób.
Niezwykle szybki i bezpieczny sposób jesteś w stanie po prostu realnie zmienić swoje życie. Co
Dzięki tym krótkim procesom, które trwają dosłownie parę sekund, maksymalnie do paru minut, można wprowadzić tak ogromne zmiany w takim szybkim tempie, że to jest po prostu niewyobrażalne.
Jestem wdzięczna PSYCH-K za prostotę, skuteczność, bezpieczeństwo.
Paweł potrafi chodzić do sklepu spożywczego, do dużego marketu bez lęku, wcześniej mając fobię społeczną.
Pozbyłam się zdiagnozowanego zespołu stresu pourazowego.
Ale bardzo taką kluczową rzeczą była, było uwolnienie się od problemu ze spaniem.
Jestem wdzięczna za to, że Iwona wzięła swoje zawodowe życie w swoje ręce, jak mówi, zwolniła swojego szefa i otworzyła swoją działalność i tam się właśnie spełnia.
Osoby, które do mnie przychodzą, zapomniały, że mają wybór. Czują się zniewolone przez innych ludzi i świat zewnętrzny.
Dzięki tej metodzie zaczęłam inaczej patrzeć na ludzi. I ludzie też zaczęli się zmieniać. To jest piękne.
Cieszę się, że PSYCH-K jest częścią teraz mojego życia.
I tutaj przychodzi metoda PSYCH-K jako pierwszy krok do wolności.
Jestem szczęśliwa po raz pierwszy od kilkunastu lat.
Radosnego celebrowania.